Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dzisiaj Wam pokazać Dice Throne Adventures. Zrobimy sobie unboxing. Ja dostałem grę do recenzji od Lucky Duck Games Polska, za co bardzo dziękuję. I właściwie nie grę, tylko dodatek, bo wbrew pozorom i mimo wielkości pudełka Dice Throne Adventures to jest dodatek do podstawowego Dice Throne'a, który umożliwia grę solo, jest taki bardziej przygodowy. Film z wrażeniami z gry, z omówieniem rozgrywki i tak dalej będzie później. Dziś zrobimy sobie tylko unboxing, gdzie pokażę Wam zawartość. Jest co oglądać, uwierzcie mi. Na końcu też tego filmu jako bonus pokażę Wam zawartość pudełka z zestawem bohaterów, dlatego że takiego zestawu potrzebujecie, żeby sobie zagrać Dice Throne Adventures. Jeśli macie już normalnego Dice Throne'a w domu, no to ok, ale jeśli nie macie i chcielibyście zagrać tylko w to, to musicie też zaopatrzyć się w zestaw bohaterów. Więc jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda taki zestaw bohaterów również, to na końcu w opisie filmu zresztą będzie tam odnośnik, będzie unboxing zestawu bohaterów tego podstawowego pierwszego do drugiego sezonu Dice Throne'a. Także zapraszam Was na unboxing. Pudło do Dice Throne Adventures jest gigantyczne. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Wygląda jak taka stara księga, ale jest po prostu ogromne, wielkie, grube i na styk mieści się do Kallaxa. Tutaj mamy trochę informacji, ale powiem szczerze, nie za dużo. Jakoś tak nie ma tutaj szału, jeśli chodzi o tył pudełka. To sobie otworzymy teraz i pokażę Wam, co jest w środku. O, dobra. A i tu mamy grzbiet. Podejrzewam, że to jacyś bossowie, z którymi będziemy sobie walczyć w grze. I tak, ściągamy górę. I co my tu mamy? Może sobie odsunę gdzieś. O, żeby nie przeszkadzało. I tak. Mam instrukcję. Instrukcja do Dice Throne Adventures na szczęście nie jest jakaś zabójcza i długa, bo ma 16 stron, z czego część to są, widzicie, jakieś żetony, znaczniki, najczęściej zadawane pytania, więc na szczęście nie ma tutaj jakiejś tony reguł i zasad. Eksploracja, czy jak sobie chodzić po tych podziemiach. Tak wygląda gra, kiedy jest rozłożona na stole. Całkiem, całkiem spoko i zachęcająco. I mamy listę komponentów. Dice Throne ogólnie nie jest jakąś mega skomplikowaną grą, jeśli chodzi o zasady i cieszy mnie, że ten Adventures też gdzieś tam się w to wpisuje, że to nie jest teraz taka gra, gdzie nagle wszystko skomplikowali, bo w Dice Throne chodzi o to, żeby mieć właśnie frajdę z wyrzucania kościami, zadawania różnych ataków i tak dalej. Tu mamy arkusz punktacji kampanii.
Ciekawe, czy można, pobierzcie, wydrukujcie więcej kopii. Ok, czyli na Lucky Duck Games można sobie pobrać taki arkusz. To jest spoko, bo jak nie chcecie po tej ładnej, kolorowej arkuszu notować, chcecie sobie po prostu jakiś wydrukować swój do grania, no to możecie wydrukować. Także spoko. I to mamy, w ogóle już widzę bardzo fajną rzecz, czyli jakieś pudełko na żetony, ale na początku sobie zobaczmy żetony. W ogóle jakieś zapakowane folie. Ho, ho, ho. Także to jest jakiś taki ewenement, ładnie. I co my tu mamy? Mamy różne żetony, podejrzewam, że to są różne statusy, różne znaczniki. Tutaj mamy standisy różnych bohaterów. Ja kojarzę, że można na stronie Lucky Duck Games, na pewno na stronie oryginalnego wydawcy Roxley kupić figurki do Dice Throne'a, jeśli byście chcieli. Wtedy takie figurki możecie w tej grze wykorzystywać, ale fajnie, że dali standisy dla wszystkich bohaterów. To są chyba wszyscy bohaterowie z pierwszego i drugiego sezonu, tak mi się wydaje. Więc ja mówię, jeśli nie chcecie figurek, możecie sobie korzystać z tych kolorowych standisów. I mamy tutaj tak, mamy jakieś pudło na te wszystkie żetony. I to jest super sprawa, że nie trzeba niczego wrzucać do jakichś woreczków strunowych. Wszystkie żetony sobie wypstrykacie, poukładacie. Ja widziałem w instrukcji, że tam jest informacja, jak, gdzie co umieścić, w której przegródce, więc też nie będzie problemu, żeby sobie jakoś to posortować. I wystawiacie to na stół i wszystkie żetony macie w jednym miejscu. To jest super sprawa. Żadnych, mówię, worków strunowych, ani tego typu rzeczy. Wyciągacie i od razu gracie. Tu mamy jakieś w ogóle dziwne, różne, co my tu mamy? Jakieś pojemniki plastikowe. To też super, że to w ogóle wszystko jest. To wszystko w jakichś plastikowych pojemnikach, bo wydaje mi się, że w tym momencie takie rozkładanie gry zajmie dużo, dużo mniej czasu. Na pewno jest informacja, jak sobie to wszystko potem poukładać sensownie w instrukcji. Tu mamy kości, jakieś kaszustki. Mamy też kości K20. W ogóle bardzo fajne. Tu podstawki, tak, do naszych bohaterów, którym będziemy przemierzać podziemia. A tu mamy różne liczniki. I też duży plus, że te liczniki są zdrowia, zdrowia, zdrowia i liczniki. Aha, z drugiej strony mamy punkty walki. Ok, spoko. Bardzo fajnie to wymyślone. I licznik złota. Też bardzo fajnie, że te wszystkie liczniki są gotowe, złożone. Nie trzeba się tutaj, że tak powiem, pałować jakimś składaniem tego, bo ja też tego do końca nie lubię. Mamy wszystko tutaj ładnie już przygotowane. I tu mamy miejsce na standees, miniatures, others. Fajnie, że to wszystko jest podpisane, oczywiście po angielsku, ale myślę, że to nie jest problem i jest tutaj miejsce na, żeby wszystko sobie potem pochować, powkładać. O Jezu, tu mam jakieś ciężkie coś, czy ja to jestem w stanie wyjąć? Dobra, wyjmijmy sobie to.
Wyjmijmy sobie to. To wszystko waży mega dużo. Pudło sobie odłożę. I tak, zacznę może od tego mniejszego pudełka. <clears throat> Ja sam powiem szczerze, nie wiem, co tu jest. Ja w Dice Throne Adventures <clears throat> przepraszam, w Dice Throne Adventures grałem raz kiedyś w życiu dawno temu, więc nie wiem w sumie, co to jest. Jakaś, wygląda tak jak jakiś rynek, gdzie będziemy mogli sobie zakupować karty. Tu mamy boss. Zdobyte karty walki z bossem, ok. Tu mamy takie karty pomocy dla czterech bossów, których mamy w grze. Upadły mnich, szalony król, upadły barbarzyńca i upadły banita. Wszyscy upadli. <laughs> I tu mamy to, co mi się zawsze w Dice Throne podobało, czyli planszetki dla bossów. Rozkładacie sobie, macie wszystkie umiejętności, jakie ten boss ma, wszystkie rodzaje ataków i każdy z graczy normalnie w Dice Throne, tym zwykłym, wielosobowym, też takie coś dostało dla swojego bohatera i to jest super, bo wszystko jest w jednym miejscu, fajnie się to składa, można sobie to wygodnie tutaj przechowywać. Bardzo fajne grafiki. Upadły banita, tak się prezentuje. Upadły mnich. No super to wygląda zachęcająco. Ja w ogóle na Dice Throne Adventures miałem od dawna już chrapkę, bo mi się Dice Throne bardzo podoba, no ale jest grą wiadomo wielosobową i bardzo się cieszę, że Lucky Duck Games wydali polską wersję Adventures, bo dzięki temu można sobie pograć solo. Dalej mamy te wszystkie fajne mechaniki rzucania kościami, a mimo wszystko jakby jest to gra taka bardziej przygodowa, a nie pojedynkowa. I tu mamy jakąś szaloną, szaloną rzecz. Jakiś wielki, nie wiem, nawet się nie da otworzyć, podajnik na różne rzeczy. Ja go nawet nie chcę podnosić, bo to waży strasznie, strasznie dużo. Coś sobie zajrzymy gdzieś, coś sobie otworzymy. Ja nie chcę też wszystkiego pomieszać, bo to na pewno w tej grze też jest tak, że te wszystkie rzeczy gdzieś tam trzeba odpowiednio posortować. Jak człowiek sobie to wszystko jakoś bez ładu i składu wyciągnie, to będzie źle. Ale tak, tu mamy różne kafelki. Kafelki, ok, różnych lokacji, po których będziemy sobie chodzić. One są gdzieś tam zakryte, potem je chyba odkrywamy. Jest tego dużo i w ogóle super sprawa, kolejna, że to wszystko jest wypstrykane. Nie mamy pudełka, które jest teraz duże, wielkie, grube, dlatego że mamy pełno arkuszy tektury, które musimy wypstrykać, a potem jak wypstrykamy to wszystko, to nagle się okazuje, że w pudełku mamy luzy. Tylko mamy to wszystko w ogóle fajnie przygotowane, włożone, wypstrykane poza tymi kilkoma żetonami. Super, to jest fajna rzecz. Bo mówię, najgorzej jak w tych grach potem jest, zwłaszcza takich, gdzie jest dużo tektury i dużo kafelków, najgorzej jak mamy potem pełno tych arkuszy do wypstrykania, a jak to wszystko wypstrykamy, to pudełko się okazuje, że jest w połowie puste i wszystko nam tam lata i trzeba to jakoś sprytnie dopychać. Tutaj widzicie też wszystko ma swoje miejsce.
Co my tu mamy? Legacy zestaw B. Nie otwierać, dopóki wyraźnie nie nakazano. Czy jakieś rzeczy, które sobie gdzieś tam będziemy podczas gry odblokowywać. Errata. Jakaś errata. Dobrze, fajnie, że jest dodana. Sobie od razu można coś podmienić. Tu mamy zestaw kart promocyjnych. Super, że jest w środku, w pudełku. Zawiera 5 kart sługusów i 15 kart łupów. Ojej, te karty jakieś takie się świecą. To sobie otwórzmy, bo nie chciałem ich otwierać, ale widzę, że to są jakieś takie karty. Takie, wow, z połyskiem. No, to super. Może cały Dice Throne Adventures taki jest. <laughs> Ale niektóre z tych kart to faktycznie tak się świecą i nie wiem, czy to widać na kamerze, i mienią. Goblin Skarbnik. Chimera, Wieśniarka. No, super, super, bardzo fajnie, bardzo fajnie, że takie dodane są promocyjne rzeczy. No i nie wiem, czy to wszystko ma sens otwierać. Chyba wydaje mi się, że nie. Tu mamy talię bossów. Każdy boss ma swoją talię kart, z tego co kojarzę. Mamy talię kart, które będziemy mogli pewnie podczas gry zdobywać. Czy kupować, czy zdobywać. Jest tego cała masa. Kurczę, one w ogóle są takie jakieś pokryte takim połyskiem, to ma jakąś nazwę swoją. Aż to otworzę z ciekawości. To ci Wam powiem, że to normalnie jestem w szoku. Aż z ciekawości sobie pootwieram. Czy one wszystkie takie są? Nie, wszystkie nie. Czyli to są jakieś takie specjalne jakieś karty, jak widać, może jakieś, nie wiem, legendarne, które mają coś takiego, no ale fajnie, fajnie. No i patrzcie, ile tu jest kart. Kart, które będziemy pewnie zdobywać, kupować i naszą talię sobie usprawniać, ulepszać. Tu mamy, co my tu mamy? Może ile tu jest rzeczy, trzeba wszystko sobie poczytać. Jakieś przekładki, którymi sobie możemy chyba oddzielić karty. Ok, pozostałe karty legendarne, rzadkie i tak dalej. To sobie trzeba będzie wszystko jakoś tam sprytnie posortować. Pozostałe karty. Tu mamy jakieś karty pomocy. I co tu jest jeszcze? O Jezu. Legacy zestaw D, Legacy zestaw C, Legacy zestaw A. Tu mamy przekładki do scenariuszy. Scenariusze czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. Różne poziomy scenariuszy i tutaj mamy pewnie jakiś tam wrogów, z którymi będziemy się tłukli. Ja tego wszystkiego nie będę na razie to otwierał, bo już mi się jakiś tutaj harmider robi. Także ja sobie to muszę wszystko jakoś fajnie poukładać, powkładać, poprzekładać. Ale fajnie, fajnie, że są różne przekładki, różne rzeczy. Wszystko jest fajnie tutaj przemyślane i jak widać, no jest to Fajnie, fajnie wykonane. Ja bardzo lubię, jak są takie gotowe, przemyślane jakieś systemy na przetrzymywanie różnych komponentów, elementów, bo dużo bardziej to usprawnia grę, a jak mamy 50 woreczków strunowych ze wszystkim, to jest masakra i niepotrzebnie tracimy czas. Tutaj jak widzę, że Dice Throne Adventures wyciągamy wszystko na stół i po prostu gramy. Więc tak wygląda zawartość Dice Throne Adventures, bardzo bogata, mnóstwo wszystkich elementów, komponentów. Łapka w górę, jeśli film Wam się podobał, zasubskrybujcie mój kanał i zobaczymy się na Instagramie, na Facebooku, na Twitterze albo również tutaj przy kolejnych filmach. Dzięki za uwagę, cześć! Na koniec mały bonus, jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda zestaw bohaterów do Dice Throne'a, bo na przykład nie graliście nigdy, to mam taki jeden zestaw, Banitka versus Samuraj. W takim zestawie zawsze jest dwóch bohaterów, to jest sezon drugi. Do sezonu drugiego wyszły 4 takie pudełka, czyli w sumie jest 8 bohaterów. Do sezonu pierwszego też wyszły 4 takie pudełka, więc w sumie macie 16 bohaterów, ale każde pudełko jest jakby niezależną grą. Kupujecie i możecie sobie w dwie osoby zagrać. Ale taki zestaw, chociaż jeden, jest również potrzebny do Dice Throne Adventures, który pokazywałem przed chwilką. Więc jeśli nie widzieliście nigdy, jak taki zestaw bohaterów wygląda w środku, no to pokażę Wam go teraz. Więc jeśli chcecie grać Dice Throne Adventures, no bo to jest właściwie dodatek, a nie gra samodzielna, musicie chociaż jeden zestaw takich bohaterów posiadać. Jeśli macie już Dice Throne'a w domu, no to nie macie problemu, ale jeśli nie macie, do wyboru, do koloru kupujecie sobie taki zestaw i możecie pykać. To jest w ogóle super wykonane, bo popatrzcie, każdy gracz dostaje takie pudełko i w pudełku są wszystkie elementy i komponenty potrzebne do rozgrywki. Macie super planszetkę z wszystkimi atakami, wszystkimi umiejętnościami danego bohatera. Jak rzucacie kościami sobie te symbole przypasowujecie i różne jakieś ataki i umiejętności odpalacie. Bardzo fajnie to zrobione. Mamy tutaj taką kartę pomocy, jakieś tam objaśnienie zasad, złożoności i tak dalej i opis jakichś specjalnych umiejętności. Każdy gracz ma kości. Te kości są unikalne dla danego bohatera. Każdy bohater ma jakiś inny zestaw. Mamy licznik punktów walki, więc też jest super, bo nie musimy niczego sobie notować, zaznaczać. Bardzo fajny, obrotowy, gdzie zaznaczamy punkty walki. Drugi licznik zdrowia, też dedykowany temu konkretnemu bohaterowi. Znaczy no liczniki zdrowia w sensie każdy gracz ma bohater takie same, tylko że macie inną grafikę, która tutaj pasuje dla akurat tego bohatera. I karty, które będziecie mogli sobie gdzieś tam zagrywać podczas rozgrywki. Otworzymy sobie taki jeden zestaw i Wam pokażę. Karty są w ogóle, widzę, fajnej jakości. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo, płótnowane czy jakoś tak, ale wydają się takie no jakościowo fajne. I to są różne umiejętności, karty, które będziecie mogli odpalać, wydając punkty walki podczas gry. Karty, które będziecie mogli którym będziecie mogli zamieniać umiejętności, które już macie nadrukowane na waszej planszetce, żeby były jakieś mocniejsze i ciekawsze. I tak to wygląda. I każdy gracz dostaje coś takiego. Sobie tutaj chowacie, chowacie sobie to, chowacie sobie licznik życia. Tu jest miejsce na więcej kart. Podejrzewam, że po to, jakbyście chcieli sobie te karty zakoszulkować. Tu miejsce na żetony, bo tutaj macie jeszcze żetony, które są, część z nich pewnie jest specyficzna dla konkretnej postaci, więc też możecie tutaj od razu wrzucić. Zamykacie pudełeczko i koniec. I to mi się zawsze w Dice Throne podobało. Każdy gracz przy stole dostaje takie pudełko, ma swój zestaw, rozkłada sobie wszystko i może grać. Tu mamy jeszcze w środku instrukcję. Każdy zestaw, ten taki z dwoma bohaterami właśnie jak ten, ma taką jakby w środku właśnie instrukcję, jak w to grać. Kilkanaście stron, ale Dice Throne nie jest ogólnie trudną grą, więc spokojnie można wszystko załapać. Tu jest też dużo jakichś tam przykładów i tak dalej. Karta informacyjna bohatera. Fajnie, fajnie, jest to bardzo fajnie wydane. No i potem mamy bohatera numer 2, którym jest samuraj. Tu w ogóle jeszcze pokażę, na tym zestawie jest napisane polecany dla początkujących graczy Dice Throne, bo te różne postacie i różni bohaterowie mają jakąś tam swoją złożoność. I fajnie, że też na pudełku jest napisane złożoność bohatera 3, złożoność bohatera 2. Czy jeśli idziecie do sklepu i chcecie sobie kupić jakiś dodatek, czy jakąś kolejną podstawkę bohaterów do Dice Throne'a, możecie od razu zobaczyć, na ile skomplikowana jest rozgrywka. No i tu mamy drugiego bohatera, już nie będę go całego otwierał, ale samuraja, który ma fajną grafikę i swoje umiejętności, znowu kompletnie inne niż ten poprzedni bohater, do odpalania różnych rzeczy, różnych akcji. Znowu mamy tutaj kartę pomocy, która opisuje styl gry, objaśnia zasady, jakieś umiejętności, liczniki, karty i kości. No i kości inne, bo mają kompletnie inne symbole niż te kości banitki, które przed chwilą widzieliście. Więc tak wygląda takie pudełeczko jedno do Dice Throne'a. I tak jak mówię, chcąc grać w Dice Throne Adventures, musicie taki zestaw bohaterów mieć, bo jest niezbędny. Tam macie bossów i same przygody jakby i tak dalej, jakichś przeciwników, a bohaterów macie w takim zestawie jak ten. No i to tyle. Dzięki za uwagę raz jeszcze. Trzymajcie się. Cześć.